Na warszawskim Bródnie wraz z partnerem i trzymiesięczną córeczką wynajmuje mieszkanie 23-letnia Kaja Gajtkowska. Będąc w zaawansowanej ciąży, młoda kobieta przerwała studia pedagogiczne i wzięła urlop dziekański.
Mateusz, wyrzucisz te śmieci? Jeszcze dalej?
Nie, nie.
O, kogoś to chyba trzeba przewinąć. Mateusz, przewiniesz ją? Mateusz, mówię do ciebie.
Z Kacprem piszę. Wczoraj była niezła beka.
A nie możesz później napisać?
O co ci chodzi? Chcę się zrelaksować po pracy.
Przewiń ją.
Oddaj mi telefon.
Pomóż mi w czymś w końcu. Nie widzisz, jaka jestem zmęczona, ledwo na oczy widzę. Jak nie chcesz jej przewinąć, to chociaż pranie rozwieś, no.
Daj mi napisać jeszcze jedną rzecz.
O wszystko cię muszę prosić po 5 razy albo się wydrzeć. Bo sam z siebie to nigdy nie zrozumiesz, że trzeba brudne pieluchy wyrzucić. Nie pamiętam, kiedy ciągiem przespałam 8 godzin. Ale ciebie to nie obchodzi, ty masz to gdzieś.
Jakbyś chciała wiedzieć, to też się budzę.
Ale ja wstaję, a ty się przykrywasz poduszką i śpisz dalej.
Bo muszę się wyspać, żeby od 6 rano zapieprzać w robocie.
Jakbyś tyle nie imprezował, to na spokojnie byś zdążał do pracy.
To już mi się nic od życia nie należy? Robota, dziecko, dziecko, robota.
Ale nie jesteś już sam i niech to w końcu do ciebie dotrze. Bo tak jak jest teraz, nie może dłużej być. Myślałam, że po porodzie Mateusz się zmieni, że przystopuje trochę z imprezami, z piciem alkoholu, ale on ciągle się zachowuje, jakby był sam. Nie usiedzi w domu, szuka tylko pretekstu, żeby wyjść. Normalnie sama wszystko ogarniam przy Basi, ale już dłużej nie mam siły. Potrzebuję jego pomocy.
Kaja ma pretensje do Mateusza, że nie pomaga jej przy dziecku. Poprzednią noc młody mężczyzna spędził na imprezie z kolegami.
Mateusz, wstawaj, jest 12:00. Mateusz, mówię do ciebie! Byłyśmy już w sklepie, posprzątałam, ugotowałam zupę, a ty dalej śpisz.
I jeszcze odkurzałaś. Dzięki.
A co miałam zrobić? Czekać, aż mości książę się obudzi?
Łeb mi pęka.
Kazał ci ktoś chlać i wracać do domu nad ranem?
Co robisz?
Nawet się nie rozebrałeś.
Jest gdzieś jakaś o, jest.
Weź szybko prysznic, przebierz się i idziemy z Basią na spacer.
Nie dam rady.
Z kumplami jesteś pierwszy do łażenia.
Zaraz zwymiotuję.
Wspaniale. Niech twoja córka będzie z ciebie dumna.
Skończyłaś się na mnie wyżywać?
Jesteś beznadziejny.